Siemano, dzisiaj koszty dachu, więc nie przedłużając, tutaj jest około sto dziesięć metrów i wyszło pięćdziesiąt pięć tysięcy, w tym robocizna za zrobienie więźby, a całą resztę robiłem już sam. A o tym trochę za chwilę opowiem. Mm, można by to samo zrobić, dokładnie tą samą blachę i tą więźbę, którą kupiłem i wyszłoby trzydzieści pięć tysięcy albo trzydzieści siedem, coś takiego, nie? Za, za ten dach. No ale wyszło pięćdziesiąt pięć, dlatego, bo już wam pokażę w sumie. No a jeśli chodzi o, o robociznę, no to, to w sumie trzeba by do tego dodać jeszcze z trzydzieści tysięcy około za robociznę na ten dach, albo i lepiej niż trzydzieści koła, więc finalnie wyszłoby mnie pewnie z osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, a z innym ociepleniem by wyszło może siedemdziesiąt, tak? Jakby było to podstawowe, ale o tym opowiem za chwilę. Dobra, więc czemu tutaj wyszło tak dużo i niedużo, nie wiem. Więc tak, więźba, jak widzicie, jest tutaj odsłonięta z deskowaniem, więc sam koszt więźby, taka zwykła, nieheblowana, ze niby suszonego drewna i tak dalej, wyszłaby z łatami, kontrłatami i dowozem tutaj. Żebym sam to poskładał, to wyszłoby jedenaście chyba tysięcy, tak? Taka prefabrykowana. Ta więźba jest sklejonego drewna, suszona, heblowana, zaimpregnowana i tak dalej. Tutaj materiał wyszedł około siedemnaście chyba tysięcy, tak? No i potem montaż wyszedł tutaj chyba około ośmiu, ośmiu tysięcy. Co najciekawsze, właściwie ta firma, która robiła tą więźbę, od razu ją montowała. No bo jak się pytałem innego, innego dekarza, który miał robić ten dach tutaj, to on mi powiedział więcej za poskładanie samej tej już gotowej więźby dociętej niż tamta firma, nie? No to mówię, okej, to, to wezmę tą firmę, nie? Yy, od razu, więc więźba wyszła dwadzieścia pięć tysięcy. No i jeśli ktoś by chciał po prostu zwykły dach robić, no to na tą więźbę już od razu by dawał sobie y, membranę, kontrłaty, łaty, no i potem tą blachę, która jest tutaj na górze i nie byłoby problemu, nie? A, a no ja, że tutaj jest ocieplenie nakrokwiowe, więc tutaj jest dodatkowy koszt, który potem, potem się ujmuje z innych kosztów wykończeniowych. Bo tak, yy, później trzeba by tutaj dać ocieplenie międzykrokwiowo No i potem tutaj karton gipsy albo, albo coś innego i to tak samo by się robiły całkiem niemałe koszty, nie? A tutaj już to jest wszystko wliczone w cenę dachu, całe ocieplenie, bo jest tak, jest właśnie ta więźba, potem kupiłem błazerię ładną, heblowaną, tylko mogłem kupić dwa i pół czy tam dwa przecinek dwa milimetra, a kupiłem półtorej milimetra grubą. No trochę zasięka jest, potem tam jak mi podmokła, no to, no to się trochę podgięła i to słabo wygląda, ale to mniejsza z tym. No, także dwadzieścia pięć była z montażem więźba, potem cztery i pół za błazerię wyszło. Następnie idą tam takie płyty, płyty P I R piętnaście centymetrów. To jest y, folia, folia po prostu paroprzepuszczalna, czy tam jak. Potem na to idą te płyty. One są przykręcone y, kontrłatami na takie długie wkręty. Więc na płyty poszło, płyty kupowałem razem z, z membraną. Właściwie kupiłem nawet dwa rodzaje membrany, tam wyszło około piętnaście tysięcy, więc mamy już tutaj dwadzieścia pięć yy, i ten. I piętnaście to jest czterdzieści. Następnie yy, właśnie ta jeszcze ta błazeria to jest czterdzieści, powiedzmy pięć tysięcy i następnie blacha za dziewięć tysięcy. Blacha już była z gotowymi obróbkami zamówiona. Tutaj są akurat takie wielkie, co tutaj jest? To jest pas podrynnowy. Tak, no i to są takie dosyć wielkie elementy. Yy, więc blacha z gąsiorem, z obróbkami właśnie z rynnami wyszła dziewięć tysięcy i to nie jest taka, nie jest droga i nie jest tania ta, ta blacha. No z powłoką na pięćdziesiąt pięć lat niby, ale to wiadomo jak te powłoki yy, wyglądają, które zarysujesz i jest potem problem. No i tak to wygląda od boku. Tam muszę sobie dosiąść jeszcze. Jeszcze muszę tam sobie dosiąść pod dwie blachy. I, i tak to, tak to wygląda w sumie. Do tego jeszcze wkręty musiały dojść. Więc wkręty to też wydatek ponad tysiąc złotych, jeśli chodzi o mocowanie tych płyt. P I R. Do tego impregnat, którego jeszcze tutaj nie dawałem na... Będę impregnował całą tą więźbę tak samo na brązowo. To jest tym nierozprzestrzeniającym ognia specjalnym takim. Też. No to to wychodzi też pięć stówek. Łącznie, łącznie się uzbierało na wszystkie klamoty, tak jak, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt pięć tysięcy. No i co, i klepię to sam. A Ogólnie mieli przyjść i robić to, bo zamówiłem tą więźbę gotową, dobrze, że z montażem, bo ugadywałem się z kolesiem no sporo, tak z pół roku, rok około wcześniej na to i powiedział, no to dwanaście, tam chyba sto dwadzieścia złotych od metra powiedział, nie? E, to mówię, okej, dobra, no to nie będę tego sam robił, niech przyjdzie. Tutaj wychodziłoby tam w granicach dwunastu tysięcy, powiedzmy, za położenie tych, wydeskowanie, ocieplenie tą pianą i zrobienie tej blachy. Mówię, okej, dobra, spoko. A potem przyszło co do czego i wyjebał mi cenę z kosmosu trzydzieści tysięcy. Mówię, ty, no tutaj już bez komentarza to zostawię. No i po prostu, no, wiadomo. Potem szukałem innych wykonawców, to ceny były różne. dwieście metrów, dwieście pięćdziesiąt, e, co ja gadam, dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych niby za, za to położenie. No jest to dosyć prosty dach. No ale mówię, pieprzę, to nie będę tego płacił tyle hajsu za, za taką prostą robotę. No i, i się wziąłem sam za tą robotę. Więc normalnie jakby tutaj sto dziesięć metrów, powiedzmy razy dwieście, dwieście złotych, no to mamy dwadzieścia dwa ponad nawet tysiące, plus obróbki pewnie do tego osobno były liczone. Yy, więc nie wiadomo ile tam by wyszło, plus yy, koszty już tej więźby, no to wyszłoby ponad trzy dychy spokojnie za samą, samą robotę na ten dach, nie? Więc robię to od czerwca, powoli, sobie stopniowo po dwie trzy godzinki tutaj coś robię i no i co, już jest praktycznie gotowe. No a dwadzieścia pięć koła co najmniej myślę w kieszeni zostało, nie? Nie jest to ciężka robota, ale wiadomo, jak ktoś nie ma czasu, no to zapłaci. A jak ktoś ma czas, albo też nie ma czasu, tak jak ja za bardzo, ale sobie momentami tutaj coś podłubię, no to na przestrzeni, wiadomo, nie zrobi się tego w ciągu tygodnia, tak jakby to zrobiła ekipa, tylko w ciągu dwóch, trzech miesięcy, ale no ale to jest duża oszczędność, nie? Więc tak to, tak to wygląda. No tutaj trochę jeszcze schną te, te, te dechy, bo mi je zamokło. No, więc w sumie ja klepałem ten dach od czerwca, jakoś zacząłem go klepać. I w tym czasie tam obok mnie to się postawił już kompletny inny budynek. Nie tu, tylko gdzie indziej, jak jechałem. Więc <laughs> ja sobie klepałem deseczki, a oni tam zdążyli postawić już cały dom. No ale tak to jest, jak, jak się płaci powiedzmy firmie i ona robi od A do Z i się trafi na dobrą firmę, bo z tym tak samo jest kiepsko. W moim przypadku, jak widzisz, i z dachem, i z tymi murami tutaj to był, było kiepsko. No ale cóż, temat dachu myślę, że już tutaj zamykam. Koszty powiedziałem, jak to jest zrobione też powiedziałem, więc Więc tak to wygląda. To jeszcze będzie tutaj malowane, zabezpieczone i będzie inaczej wyglądać, lepiej. Mm. No. Więc to tyle. Mogło kosztować i być łatwiejsze w wykonaniu naprawdę o wiele, bo gdyby, gdybym dawał po prostu na tą membranę, na te krokwie, kondorłaty, łaty i tą blachę, to już byłoby to zrobione praktycznie chwila, moment. No męczyłem się z tym deskowaniem, zeszło trochę czasu. Potem z tymi pianami dawać do góry. Tyle wkrętów, no czasochłonne bardziej to było. W pojedynkę tam z pomocą brata trochę tak samo, no to, to po trochu się coś porobiło i, i jakoś to wskoczyło, nie? Ale ogólnie jak zwykły dach bez tego ocieplenia nakrokwiowego, no to, to o wiele szybciej, nie? By się to zrobiło. A jakie są zalety? No to już wam mówię, jakie są zalety właściwie tego ocieplenia nakrokwiowego. Zaleta to jest taka, że można sobie zostawić odsłonięte właśnie deskowanie, krokwie i tak dalej, co na tym zależało mi. I kolejna zaleta to jest lepsza izolacyjność tam od dachu, bo nie ma tak mostków termicznych, chyba że coś źle połączymy, tak jak niekiedy tam mi coś wyszło i zapianowałem to. To może tam jest jakiś mostek termiczny, może nie. No, ale w każdym razie to jak jest płyta do płyty, jest dana od góry, to nie ma, jest po prostu jako jedna płyta izolacyjna, a nie, że mamy tutaj pasy porobione i, i są mostki termiczne, więc <clears throat> lepiej to trzyma po prostu ciepło. A minusy są takie, że jest niby drożej. Tak jak mówię, no dałem tam za te, za te płyty na izolację, dałem tutaj, mm, nie wiem, trzynaście tysięcy, trzynaście i pół chyba wyszło za same płyty, te P I R. Plus te deski, no to cztery i pół, no to mamy osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy, nie? Nie, co ja gadam, osiemnaście tysięcy. <laughs> No, osiemnaście koła za, za deski i za tą pianę. Ale później odchodzi, odchodzą koszty tych regipsów i tak dalej. Więc to się wszystko w miarę, w miarę mm, niweluje, nie? Bo teraz powiedzmy za wełnę do ocieplenia wyszłoby, jak liczyłem, to około siedmiu.
Później dawać tutaj stelaże i płyty gipsowe. To wyszłoby pewnie tak samo, no ile, z pięć tysięcy może taniej by wyszło. A dużo, dużo więcej roboty by przy tym było. No i tyle. Tyle w tym filmie, bo się rozgadałem. Idę kurde klepać, mierzyć i klepać tego, ten dach dalej. Więc pilnuj ta się tam na tych budowach, bo ci pseudofachowcy to tak samo potrafią <clears throat> no, nerwy popsuć, bo się człowiek umawia na jedno, potem wychodzi drugie i, i tak to jest. Tak to jest i się nic nie zmienia. To narka.